Mój dzień trzeci w Zjednoczonych Emiratach Arabskich jest drogą w kierunku Emiratu Fujairah. Jestem w miejscowości Date. Paręnaście kilometrów dalej i pustynia zamienia się w góry. Takie jak tutaj, beżowo-brązowe. Jestem w pobliżu wsi Touban. To miejsce, targowisko, jest jednocześnie granicą pomiędzy Szardżą i Fujairą. I to, co wszyscy Arabowie kochają najbardziej, czyli dywany. To już miasteczko Masafi. Droga skręca w stronę Fujairy. Miasta Fujairy i jednocześnie Emiratu Fujairah. Królują mandarynki. Mandarynki, granaty, mango, kalafiory, drzewo, małe banany. Tuż za tą małą wsią Diftach, która w zasadzie jest oazą, takie widoczki jak tutaj.
Nieco w bok od drogi, jakieś 500 metrów, i jest Fort El Bitchna. Tak się to pisze, a jak czyta, nie wiem. Otoczenie piękne.
To miejsce jest nazywane Fujairah Fort albo Muzeum Fujairah. Jest głównym zabytkiem historycznym, także turystycznym miejscem w tym emiracie i w tym mieście. Tak tutaj dawniej budowano. Tutaj odrestaurowane budynki, a w sumie całe muzeum troszkę przypomina skansen. Z tej strony to już Ocean Indyjski. Wcześniej była Zatoka Arabska. Jadąc dalej, bardzo szybko minęliśmy Kalbę, enklawę Emiratu Szardża i skręcamy w prawo znowu z powrotem do tego samego Emiratu. Zaczynają się te same góry. Droga wije się krętymi zakrętami przez góry, a tutaj gdzieś blisko przełęczy, pomiędzy tunelami Wadi El Hedżo. Rekonstrukcja archeologiczna pewnie jakiegoś dawnego osiedla arabskiego. A wokół tylko góry ze zlepieńców. Kilka kilometrów dalej skręt w lewo w kierunku Hatty. Góry już nie tak wysokie, ale przydrożne wsie, wszystkie po kolei takie cukierkowe jak ta.
To miejsce nazywa się Hatta. Jest enklawą Dubaju, praktycznie na terenie Omanu. Kiedyś łańcuch strażniczych wież. Teraz tylko, jak na obrazku, widzę dwie. Tuż obok znajduje się skansen wioski arabskiej. Wstęp wolny. Wewnątrz skansenu znajduje się fort. We wnętrzu murów placyk, wewnętrzny dziedziniec, studnia i te mury jako miejsce obronne. Tuż obok za bramą miejsce zebrań Rady Hatty, czyli miejsce do narady starszyzny. Obok sypialnia. W narożniku okazała się zbrojownią, a tutaj makiety chyba, tak należałoby to nazwać, strzelców z tych samopałów. Widać, że tutaj także kochają się w tych krzywych nożach, które miałem okazję już widzieć w Omanie, Jemenie. Tradycyjna muzyka. W jednym z pomieszczeń obok pokazano produkty z palmy. I jak widzę, na konstrukcji dachu jest pień palmowy. Tutaj panie wyplatają coś z liści. Ma ochotę jeść czy zbierać do tego koszyka, nie wiem. W każdym razie wygląda realistycznie. Na mapie Zjednoczonych Emiratów Arabskich ten czerwony punkcik 24 to jest miejsce, w którym jestem. Pokazano tradycyjny dom. Powiedziałbym willę bogatego Araba jeżdżącego na wielbłądzie. Albo na całym stadzie wielbłądów, bo inaczej pewnie nie byłoby go stać na taką chałupkę.
A to prawdziwa zagroda. Współczesna, jak najbardziej. Z uprawami warzyw, zwierzętami. Jeszcze jeden, tym razem pożegnalny już rzut oka na chatę. Nagrobki są bardzo proste. Zwłoki są głową odwrócone w stronę Mekki i nad głową stawiany jest pionowy kamień lub taka płyta jak tutaj. Dzisiejszy dzień rozpocząłem wędrówką samochodem po trzech małych Emiratach. Patrząc na mapę w prawo od Dubaju i Szardży. To jest Ajman, pierwszy z nich. To główny plac tego miasta przed Starym Fortem. A to najstarsza część miasta, czyli fort. We wszystkich tych Emiratach fort jest takim miejscem. Czyli widać, że dawniej te miasteczka były po prostu miejscami obronnymi. We wszystkich tych małych Emiratach takie stroje są bardzo popularne. Hindusi, mieszkańcy Sri Lanki, Pakistanu, po prostu robotnicy, którzy przyjeżdżają tutaj do pracy z rejonu Indii. Stary fort jednocześnie jest muzeum miejskim, a w zasadzie Muzeum Emiratu.
Kilkanaście kilometrów dalej na małym półwyspie znajduje się kolejny emirat, Umm Al Quwain, najmniejszy i najbiedniejszy. To jest muzeum, fort również, z końca XVIII wieku. W Rosji była car Puszka, tutaj pewnie emir armata. A trochę dalej kieszonkowy czołg. Niewiele chyba się pomyliłem z tą nazwą kieszonkowy. Ma wielkość samochodu osobowego, przynajmniej długość. Jak widać, tak te budynki wyglądają naprawdę, czyli trochę kamieni w środku i niewypalona glina. Tuż obok muzeum, wiadomo, tak jak w każdym centrum, pewnie w innych miastach także, miejsce kultu, tutaj meczet. Tutaj jeszcze jeden przykład budownictwa z niewypalonej cegły. Fort i obecnie muzeum w środku także ma dziedziniec. Tutaj eksponują także swoje morskie dziedzictwo i pokazują starą łódkę i siatki do połowu krabów, langust i innych morskich stworów. I jeszcze jeden widok na cały dziedziniec, tym razem nieco z góry. W bocznych pomieszczeniach pokazywane są poszczególne funkcje użytkowe. Wszedłem do mieszkania głównego lokatora, czyli szejka.
Tutaj pokazywane są popularne zawody, czyli tkactwo, narzędzia golibrody, fryzjera, stroje wojskowych. Tutaj współczesne. Tutaj trafiłem do apartamentów gospodyni szejkowej. Pomieszczenie za murkiem z taką dziurą w ziemi. Wygląda na toaletę. Tutaj pokój w tym muzeum związany z tradycjami morskimi. Tradycje morskie Emiratów kiedyś były bardzo mocno związane z wydobywaniem, z poszukiwaniem na dnie morza pereł. Tutaj pokazywane są różnej wielkości te ozdoby. Te trójkąciki nad tymi matami służyły do zakrywania potraw. Na przykład przed utratą ciepła bądź ochrony przed latającymi stworami. Stare przybory kuchenne. Bardzo ciekawa maszynka do mięsa. Tutaj poczet władców, inaczej mówiąc dynastia cała. Ale także co bardziej drogocenne ozdoby królewskie. Tutaj zbrojownia. Całkiem niezła kolekcja broni palnej z około 150 lat. No i trafiłem do pomieszczenia, które pewnie wszyscy kochali najbardziej, szczególnie jak przyszła pora posiłków. Kuchnia.
Tutaj dom na letnią porę, a może po prostu dom dla biedniejszych. Drugim i jedynym oprócz fortu zabytkiem jest ten kawałek muru z dwoma wieżami. Dawny obiekt obronny. Takie sobie. Znajduje się za to na samym końcu półwyspu, dalej już jest tylko plaża. Zatoka Arabska, czy Morze Arabskie, jak nazywają to mieszkańcy okolicznych krajów. W tamtą stronę jeszcze jeden emirat, potem Oman i cieśnina Ormuz i wyjście z Zatoki Arabskiej na ocean. Patrząc na ten emirat, dochodzę do wniosku, że w przeciwieństwie na przykład do Dubaju czy Szardży, tutaj mają sporo miejsca do zabudowy. Nie muszą budować palm na morzu i tak dalej, i tak dalej. Widać też, że nie są tak bogaci. Ten meczecik z czterema minaretami, mały, ale najbardziej okazały w tym mini emiracie. Jestem w drodze do kolejnego emiratu, Ras Al Khaimah, i nagle na brzegu morza wyrasta osiedle takich pięciu piramid. A to już miasto Ras Al Khaimah. Ostatni emirat, który mam przyjemność zwiedzić dzisiaj i w ogóle w Emiratach. Miasto nadmorskie w pobliżu brzegu posiada hotele, podobne jak te, które oglądałem wcześniej. A to samo centrum. Nie muszę rozpisywać konkursu, żeby wiedzieć, że samo centrum to oczywiście fort. Fort, jednocześnie muzeum miasta, muzeum Emiratu. Reprezentacyjna wieża łapacz wiatru w forcie. Ale tak w ogóle to praktycznie odtworzony obiekt. Widać z zewnątrz, że jest nowy albo zrekonstruowany.
Ale tutaj w pobliżu fortu, samo centrum przecież, widać już normalne budynki ludzi, którzy tu mieszkają. Tutaj także tego typu obrazki, które informują, że 41 lat temu nastąpiło zjednoczenie Emiratów. Te 7 postaci symbolizuje 7 emirów, czyli 7 władców tych mini państw, które połączyły się i utworzyły Zjednoczone Emiraty Arabskie. Święto to przypada 2 grudnia. To tradycyjne łodzie arabskie do połowu krabów. Przed nimi widać te pułapki na te żyjątka morskie. To jest wejście do portu w Emiracie i mieście Ras Al Khaimah. Kiedyś w tym miejscu była stocznia, która wykonywała te widoczne przed chwilą łódki arabskie. Nic z niej nie zostało. Z powrotem po rundce, po w sumie tych trzech Emiratach, wracamy już do Szardży, w stronę Dubaju, drogą 311, pustynia wokół porośnięta krzaczkami. Tu na tych diunach można zaobserwować, co uwielbiają współcześni Arabowie, poganiacze wielbłądów dawniej. Jeżdżą kładami i swoimi samochodami z napędem na 4 kołach po pustyni. Te ślady, te kolejny we wszystkich kierunkach doskonale o tym świadczą.